Dobra, witam was wszystkich w odcinku takim informacyjnym. Wiem, że jest TRFT, ale tak. Dzisiaj jest 15 maja i jest to ostatni dzień z Terrarium wersja 1.3.5.3. Jutro, czyli 16 maja 2020 roku, wchodzi wersja 1.4.0.1, znana jako Journey's End. I to będzie prawdopodobnie ostatnia aktualizacja, jaką dostanie tę grę. I tak, chciałem powiedzieć parę rzeczy na temat dwóch let's playów z Terrarii i z Sonica. Let's Play z Terrarii będzie raczej wynosił w weekendy. Będę grał chyba na Master Mode raczej będę grał, ponieważ to jest coś nowego. No, tak więc, tak szczerze mówiąc, naprawdę ja się sam nie mogę doczekać tego update'a, normalnie nie wierzę, że ten dosłownie jutro wychodzi. No, tak więc taka tylko informacja na temat tej gry. Co do Let's Playa z Sonic Adventure. Tak szczerze już nagrałem prawie wszystkie odcinki. Oprócz przedostatniego i właśnie dzisiaj chcę już nagrać ostatni odcinek, żeby już mieć ten let's play jakby z głowy, jeśli wiecie, o co mi chodzi. No. To tak więc, nie wiem, pewnie w następnym tygodniu już wrzucę wszystkie odcinki serii Sonic Adventure. A więc się spodziewajcie się serii pod tytułem, nie wiem, Terraria po mistrzowsku, tak, w rejsie Master Mode, serii 1. Space 1.4. No. Tak więc dziękuję za moje wysłuchanie. Widzimy się, nie wiem w jakim odcinku. Jeszcze może dzisiaj wrzucę odcinek Sonic Adventure, pierwszy z historii Pika, ale nie wiem, to się zobaczy. To elo, a ja idę nagrać finał serii Sonic Adventure. Nara.